Pan Wiesław Wollandt, urodzony 15 marca 1939 roku, to mieszkaniec gminy Barcin, który na terenie gminy pracuje 50 lat. Realizując swoją misję, nieustannie wpływa na sprawne i ciągłe funkcjonowanie Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Barcinie, co jest ważne dla mieszkańców gminy Barcin. Pan doktor udowodnił swoim dotychczasowym działaniem, że ma bogate wnętrze i nie korzyści materialne, a troska o każdą istotę żywą stanowi jego siłę napędową, która przez tyle lat motywowała i nadal motywuje go do pracy. Swoją ścieżkę kariery doktor rozpoczął 3 kwietnia 1965 roku, kiedy to ukończył Pomorską Akademię Medyczną imienia generała Świerczewskiego w Szczecinie i uzyskał tytuł lekarza. W latach 1965-1967 odbywał staż w Szpitalu Powiatowym w Więcborku. Od 1967 roku do 1968 pracował w Małym Wiejskim Ośrodku Zdrowia w Wałdowie, gdzie dodatkowo pełnił funkcję kierownika placówki. Okres do 1974 roku to czas spędzony w Wiejskim Ośrodku Zdrowia w Wójcinie w powiecie mogileńskim. W 1983 roku doktor uzyskał pierwszy stopień specjalizacji w zakresie medycyny ogólnej. W latach 1974-2000 praktykował w przychodni w Barcinie, która była wówczas placówką terenową Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Szubinie. W 2000 roku z szubińskiego zakładu powstał Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Barcinie. Dr Wollandt brał aktywny udział w tworzeniu samodzielnych struktur, którego podmiotem tworzącym została gmina Barcin. Od 2000 roku aż po dzisiejszy dzień doktor pracuje w naszej przychodni. Od tego czasu doktor Wiesław jest całym sercem oddany swoim pacjentom, z którymi ma bardzo dobre relacje, potrafi nawiązać więzi, dzięki czemu chorzy czują się swobodnie u niego w gabinecie. Mieszkańcy gminy Barcin cenią doktora Wiesława za jego pracowitość, punktualność, skromność, życzliwość i empatyczne podejście do pacjenta. Pracując już prawie 60 lat, pan doktor nieustannie dba o swój rozwój, jest to na bieżąco z ciągłymi zmianami systemowymi i trudnymi sytuacjami, z którymi boryka się ochrona zdrowia. Doktor Wollandt cieszy się szacunkiem, zaufaniem, sympatią wśród pracowników Samodzielnego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Barcinie, którzy nierzadko pytają go o radę, ma w sobie spokój, odwagę do działania, niesamowite poczucie humoru. Koleżanki i koledzy z pracy podkreślają jego wysoką kulturę osobistą, dbałość o tradycję. Jest wzorem do naśladowania dla młodszych pracowników.
Pan doktor bierze udział w wielu akcjach pomocowych i charytatywnych, ale jego wrodzona skromność nie pozwala tego manifestować. Na uwagę zasługuje empatia w podejściu do zwierząt. Pan Wiesław wraz z żoną z niezwykłym oddaniem bezinteresownie wspomaga organizacje zajmujące się opieką nad zwierzętami ciężko chorymi lub też wymagającymi specjalnej pomocy. Pan doktor to człowiek dbający o rodzinę. Wraz z żoną Anną wychowali 6 dzieci, 5 córek, jednego syna. Mają 11 wnuków i jednego prawnuka. Wypełniają im oni znaczną część życia, dają radość i poczucie spełnienia, pomagają realizować pasję. Za swoją pracę 22 lipca 1984 roku dr Wiesław został odznaczony medalem 40-lecia Polski Ludowej, a 3 czerwca 1987 roku został uhonorowany Srebrnym Krzyżem Zasługi. Uważamy, że pan Wiesław Wollandt jest człowiekiem, który zasługuje na tytuł zasłużonego dla gminy Barcin. Będzie to znakomite uhonorowanie jego 50-lecia pracy na terenie naszej gminy.
Wniosek został szczegółowo przeanalizowany przez doraźną komisję powołaną przez Radę Gminy, z której protokół odczytał radny Bartłomiej Uszko. W swoim wystąpieniu podkreślił zasługi doktora Wollandta, zwracając uwagę na jego wieloletnią pracę na rzecz mieszkańców Barcina oraz wkład w rozwój opieki zdrowotnej w regionie.
Czynię to z ogromnym przejęciem i z wielką satysfakcją. Doraźna Komisja Rady Miejskiej w Barcinie w składzie Rafał Rydlewski, przewodniczący, Janusz Krause, członek i Bartłomiej Uszko, członek, powołana uchwałą nr 5/35/2024 Rady Miejskiej w Barcinie z dnia 25 lipca 2024 roku na swoim posiedzeniu w dniu 1 sierpnia 2024 roku rozpatrzyła wniosek mieszkańców o nadanie panu Wiesławowi Wollandtowi tytułu Zasłużony dla gminy Barcin. W dniu 11 czerwca 2024 roku do Rady Miejskiej w Barcinie wpłynął wniosek o nadanie panu Wiesławowi Wollandtowi tytułu Zasłużony dla gminy Barcin. Komisja doraźna, działając zgodnie z zapisami paragrafu 148 ust. 4 Statutu Gminy Barcin, sprawdziła informacje zawarte we wniosku zarówno od strony formalnej, jak i merytorycznej. W wyniku dokonanej analizy komisja stwierdziła, iż złożony wniosek o nadanie panu Wiesławowi Wollandtowi tytułu Zasłużony dla gminy Barcin spełnia wymogi określone w statucie gminy Barcin. Wniosek zawierał pełne uzasadnienie sporządzone na piśmie oraz został poświadczony podpisami stosownej liczby mieszkańców gminy Barcin. Pan dr Wiesław Wollandt od 50 lat pracuje jako niezastąpiona osoba dbająca o zdrowie i życie członków naszej społeczności. Wśród jego pacjentów są wielopokoleniowe rodziny składające się bardzo często z trzech a niekiedy czterech pokoleń. W swoich działaniach dał się poznać jako lekarz i człowiek wielkiej wrażliwości. Niezależnie od godzin swojej pracy zawsze służył mieszkańcom, walcząc o ich zdrowie i życie. Empatia doktora Wollanda wyraża się również w dbałości o braci mniejszych należących do naszej społeczności. Szczególne upodobanie do psów oraz opieka nad bezdomnymi zwierzętami to działania, które towarzyszą doktorowi od wielu lat. Dochowując wierności placówce w Barcinie przez 5 dekad, był organizatorem jej obecnych struktur. Działania doktora Wollanda odcisnęły wyraźny wpływ na obecne struktury w przełomowych momentach przekształceniowych, zwłaszcza przy powstaniu samodzielnego ośrodka zdrowia. Kultura bycia oraz prezentowane postawy stały się wzorem dla młodych lekarzy i przyczynkiem do kształtowania pożądanego wzorca lekarza. Komisja stwierdziła, że wniosek poparło i potwierdziło swoimi podpisami 270 mieszkańców przy statutowym wymogu 50 wnioskodawców. Ponadto wniosek został poparty przez społeczność Zespołu Szkół w Barcinie i poświadczony podpisem dyrektora pani Marzeny Wolskiej, pracowników Miejskiego Domu Kultury i potwierdzony przez jej dyrektora pana Artura Jakubowskiego, słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku i poświadczony przez przewodniczącą Rady Słuchaczy panią Zofię Jesionowską. Wobec powyższego doraźna Komisja Rady Miejskiej w Barcinie przychyliła się do wniosku o nadanie panu Wiesławowi Wollandtowi tytułu Zasłużony dla Gminy Barcin. Powyższe stanowisko przyjęto jednogłośnie na posiedzeniu w dniu 1 sierpnia 2024 roku.
Głosowanie nad wnioskiem przebiegło jednogłośnie. Wszyscy radni poparli nadanie tytułu doktorowi Wollandtowi. Uroczysty akt nadania tytułu wręczyli przewodnicząca Rady Gminy oraz przewodniczący Rady Miejskiej. W ceremonii uczestniczył także Michał Pęziak, burmistrz Barcina, który złożył gratulacje i uhonorował doktora Wollanda, wieszając jego portret na ścianie honorowych obywateli gminy Barcin. Tytuł zasłużony dla gminy Barcin jest przyznawany osobom, które wyróżniły się szczególnymi osiągnięciami w dziedzinie działalności społecznej, kulturalnej, gospodarczej lub sportowej. W przypadku doktora Wiesława Wollanda wyróżnienie to było efektem jego wieloletniej oddanej pracy na rzecz zdrowia i dobra publicznego. Podczas uroczystości Wiesław Wollandt zabrał głos, wyrażając wzruszenie i wdzięczność za tak wyjątkowe wyróżnienie.
Chciałem bardzo podziękować całej gminie za niesamowity zaszczyt. Chociaż nie bardzo rozumiem, dlaczego go dostałem, bo nigdy nie robiłem niczego, co by mi nie sprawiało przyjemności. Każdy dzień pracy to był dzień, który kochałem. Jestem tutaj dosyć długo, także wszystkich was trochę traktuję jak rodzinę.
Jest takie powiedzenie, że kto lubi swoją pracę, ten w zasadzie nie przepracowuje żadnego dnia. Wydaje mi się, że tak było przez te 50 lat. I co mam więcej powiedzieć? Ja nie potrafię mówić tak do wszystkich. Wolę rozmawiać z każdym pojedynczo. Dziękuję jeszcze raz bardzo.